Ludzie na całym świecie uwielbiają teleturnieje, ale z pewnością można powiedzieć, że nie wszystkie są bezpieczne dla prawidłowego funkcjonowania rodziny. Przeszukaliśmy czeluście internetów, by odnaleźć najdziwniejsze programy z całego świata, którym naprawdę daleko jest od starej dobrej familiady. Numer 10. Wojny orgazmowe. Zapewne domyśliliście się już, o co chodzi w tym japońskim teleturnieju. Należy doprowadzić swego przeciwnika do orgazmu. To samo w sobie brzmi hardkorowo, a jest jeszcze jedna strona medalu. W każdym epizodzie gej dokonuje nadludzkich wysiłków, aby doprowadzić heteroseksualną męską gwiazdę porno do orgazmu wbrew jej woli. Najlepiej przemilczmy, w jaki sposób to robi. Ten program leci bardzo późno w japońskiej telewizji. Każdy homoseksualny zawodnik ma około 40 minut na wypełnienie zadania. W jednym z dramatycznie nakręconych odcinków mężczyzna, gwiazda porno, spotkał swego rywala, Takuje, w magazynie. Wymienili zwyczajowe gadki rywali i przeszli do rzeczy. Co ciekawe, wszystko zostało nagrane tak, że nic nie widać. Nie jest to jedyny japoński program o tak pornograficznym zabarwieniu. Wyzwanie w programie Tokui Chuck, zwane Śpiewaj co się dzieje, polega na tym, iż mężczyźni próbują śpiewać piosenkę, podczas gdy dotykają ich piękne kobiety. Napisy na ekranie wskazują, kiedy im się nie udało, zresztą widać to po ich minach. Numer 9. Wyśpiewaj marzenia. W Ameryce Środkowej i Południowej stawką w talent shows nie jest tylko wygrana i związane z nią nagranie płyty, ale kwestia życia i śmierci. Założenie programu Cantando por un Sueño, które można przetłumaczyć jako Wyśpiewaj marzenia, powinno być znajome widzom wszystkich talent shows. Przypadkowy ktoś śpiewa na scenie przed jury złożonym z celebrytów, którzy oceniają jego występ. W tym momencie następuje niespodzianka. Zwycięzcy talent show nie zdobywają kontraktu na album. Zamiast tego dostają sumę pieniędzy, która ma posłużyć im jako rozwiązanie jakiejś dramatycznej, rozrywającej serce sytuacji życiowej. Tą sytuacją może być cokolwiek, od upadającego biznesu po konieczność przeszczepu wątroby. To nie są żarty. Mówimy tu o prawdziwych ludzkich tragediach. I tak, w pierwszym sezonie biorąca udział w konkursie Ruth Vasquez przegrała, a celem jej występu było zdobycie pieniędzy na operację mogącą uratować życie jej przyjaciółce cierpiącej na śmiertelną chorobę. 8. Downtown. Downtown no Gaki no Tsukaiya Arahende, albo inaczej Downtown, to nie wyzwanie dla dzieci, to bardzo popularny w Japonii teleturniej. Jest nadawany od 1989 roku. Występują w nim komicy, którzy przedstawiają skecze, robią wkrętki i wymyślają naprawdę pokręcone wyzwania ku uciesze widzów. Niektóre z fragmentów odcinków wyglądają naprawdę boleśnie, jak na przykład marshmallowsowa opaska. Wyzwanie to polega na wyścigu dwóch drużyn, czerwonych i niebieskich, w jedzeniu zawieszonych na sznurkach marshmallowsów. Ogranicza ich jednak obwiązana wokół twarzy gumowa opaska. Inne elementy programu mają bardziej erotyczne podteksty, na przykład z urządzeniem Chinko. Jeżeli uczestnicy poślizgną się, uruchamia się urządzenie Chinko, które jest czymś w rodzaju katapulty wystrzeliwującej drążek prosto w ich genitalia. Ale to jeszcze pikuś w porównaniu z dupną grą. Spoceni mężczyźni w obcisłych trykotach jadą powoli na wózkach skierowani tyłkami do przegrywających rywali tak długo, aż trafią ich prosto w twarz. Czysta Japonia.
7. Nagi Czar. Istnieje wiele rodzajów randkowych programów, a nazwa Nagi Czar nie pozostawia złudzeń co do swojej treści. W show ubrana kobieta bądź mężczyzna wybiera sobie partnera lub partnerkę spośród 6 zupełnie gołych osób. Ich ciała są stopniowo odsłaniane od dołu. Co któryś etap, na przykład po odsłonięciu genitaliów, singiel lub singielka odrzucają tych, którzy im się nie podobają. W decyzji pomaga im prowadząca program Anna Richardson, jedyna osoba, która pozostanie ubrana w ciągu całego show. Kto ostatecznie pozostanie dwóch rywali bądź rywalek do serca osoby wybierającej, ta również się rozbiera i proponuje jednej z osób randkę, już w ubraniu. Wyobraź sobie, że tak mogli się poznać twoi rodzice. Nie dziwi, że ten program wzbudził mieszane reakcje w brytyjskim społeczeństwie. Po wyemitowaniu pierwszego odcinka Twitter został zalany komentarzami od wzburzonych widzów. Pomimo fali hejtu pod koniec 2017 w telewizji zadebiutuje drugi sezon tego programu. 6. Tore. W japońskim programie Tore zawodnicy muszą robić coś więcej niż tylko rozwiązywać zagadki i wykazywać się rozległą wiedzą. W jednym z etapów odcinka zawodnik musi się dać zmumifikować. Dobrze słyszeliście, zmumifikować. Zawodnicy muszą odpowiedzieć na 7 pytań w ciągu 60 sekund, żeby uniknąć przeistoczenia się w żywą mumię. Niektórym idzie lepiej niż innym i uchodzą z tego cało. Jedną z osób, którym nie udało się wypełnić zadania, była modelka Reina, która poległa na zadaniu wymienienia 7 członków rodziny z anime Sazae-san. Udało jej się wskazać tylko 6 imion, w związku z czym materiał obtoczył ją od stóp do głów, łącznie z twarzą, co sprawiło trudności w oddychaniu. Minuty później jej zmumifikowane ciało zostało złożone w gigantycznym sarkofagu. Wszystko przy akompaniamencie przerażających krzyków dziewczyny. 5. Intercept. Jeszcze bardziej niebezpiecznym programem wydaje się rosyjskie show The Intercept. Koncepcja tego programu jest totalnie krejzolska. Producenci dają ci samochód, następnie zgłaszają go policji jako skradziony. Jeżeli uda ci się uniknąć bycia złapanym przez 35 minut, możesz go zatrzymać. Pomyśl o tym jak o GTA na żywo, tyle że może bez potrącania obcych przypadkowych osób w celu zdobycia ich kasy. Samochód jest wyposażony w zaawansowany technologicznie radiotransmiter, dzięki któremu policja może namierzyć się cały czas. Tak więc zaledwie garstka ludzi wygrywa. Jedna z takich osób wpadła na świetny pomysł. Wjechała samochodem na ponton i na środku jeziora odczekała 35 minut. Geniusz. A jeżeli policja cię złapie, kończysz jako złodziej skuty kajdankami i zostajesz spałowany. W szczytowym okresie show przyciągało przed ekrany zniewalające 85 milionów osób. W sumie, dlaczego by tego nie oglądać? Brzmi ciekawie. Numer 4. Shattered. Większość programów telewizyjnych, o których dziś mówimy, wymaga nie lada wytrzymałości, ale roztrzaskani wchodzą na jeszcze wyższy poziom. W programie nadawanym w Wielkiej Brytanii w 2004 10 uczestników walczyło na zasadzie każdy z każdym w wyzwaniu, kto nie zaśnie przez 7 dni.
Uczestnicy show byli pod stałym monitoringiem. Podczas pobytu w domu, gdzie odbywało się wyzwanie, zawodnicy musieli stawiać czoła różnym zadaniom, np. testom reakcji czy pamięci. Codziennie każdy mógł również wybrać ze swoich towarzyszy niedoli tego, kto weźmie udział w godzinnym wyzwaniu Drzemkujesz, przegrywasz. Wyzwania te polegały na tym, że biorąca w nim udział osoba była poddawana relaksującym zabiegom, np. masażowi twarzy, albo wyjątkowo nudnym czynnościom, jak np. oglądaniu zasychającej farby w wyjątkowo wygodnym fotelu. Brak snu powodował u uczestników halucynacje, a jeden z nich wierzył nawet, że był premierem Australii. Myślał też, że znajduje się w obsadzie popularnego australijskiego serialu Sąsiedzi. Zawodnicy walczyli o całkiem niezłą sumę, 100 tysięcy funtów, ale jeśli w jakimkolwiek momencie zawodnik zamknął oczy na dłużej niż 10 sekund, 1000 był odejmowany z końcowej kwoty. Numer 3. Hurl. Ten amerykański program o jednym sezonie zestawiał ogromne ilości jedzenia z ogromnymi ilościami ćwiczeń i różnymi przeszkodami, po to, aby zawodnicy wymiotowali najszybciej, jak tylko człowiek jest zdolny. Koncepcja show była naprawdę prosta. Producenci brali 5 osób bez poczucia wstydu i poddawali ich zabójczej mieszance mega jedzenia i mega ćwiczeń. W pierwszej rundzie trzech zawodników, którzy wyżygali najmniej, a mierzona była waga wymiocin, przechodziła dalej. Dalej była pora na rundę żygania, w której zawarte były takie atrakcje jak jazda po karuzeli czy kolejce górskiej, a także przepłynięcie 15 basenów. Potem znów żarcie i kolejna runda nadchodzi. Ten, kto zwymiotował jako ostatni, wygrywał 1000 dolarów i wątpliwą odznakę żelaznego żołądka. Na szczęście dla zawodników Hurla, bełt liczył się tylko wówczas, gdy żygowiny wypadły ci z ust. Jeśli więc wymiotowałeś i połknąłeś to z powrotem, to grałeś dalej. <laughs> Niesamowite show, którego z założenia miało wymuszać żyganie, cenzurowało właśnie tę czynność. Ale jeśli naprawdę chcecie zobaczyć, jak to wyglądało, nie martwcie się. Producent umieścił całość niecenzurowanych klipów online. Tylko po co to oglądać? 2. Człowiek kontra bestia. Wszyscy słyszeliśmy już o człowiek kontra jedzenie, ale człowiek kontra zwierzę to naprawdę pojechana sprawa. Jak zapewne się domyśliliście, cały koncept opiera się na przeciwstawianiu człowiekowi zwierzęciu w wielu różnych wyzwaniach. W tym dziwacznym show mieliśmy szansę oglądać, jak żołnierz specjalnej jednostki SEAL Scott Halvenston wygrywa z szympansem bieg z przeszkodami. Zawodnik sumo przegrał przyciąganie liny z wielką samicą orangutana, tak samo jak zespół 44 karłów przegrywający wyścig na przyciąganie samolotu ze słoniem azjatyckim. Program ten był tak niebezpieczny i etycznie wątpliwy, że ściągnął na siebie falę krytyki, zwłaszcza ze strony animalsów. Show jednak mimo wielu hejtów miało swoją brytyjską edycję. Granada sfilmowała sześciodcinkową serię, w której występował John Fashanu. Nigdy jednak nie zostały one wyemitowane. Właśnie w wyniku protestów. Także celebryci mieli swój wkład w zatrzymanie tego show. Wśród nich znalazła się aktorka Judi Dench, która stwierdziła, że była przerażona, gdy to zobaczyła. Numer 1. Rozbierz dziewczynę. Jak już zdążyliście się zorientować, japońskie programy telewizyjne są naprawdę hardkorowe.
Bardzo otwarcie też celują w seks i nagość, zwłaszcza podczas programów emitowanych w najlepszych godzinach oglądalności w nocy. Rozbierz dziewczynę, które emitowane jest jako element obszerniejszego programu Takeshi, to żaden wyjątek. Występuje w nim męski zawodnik umieszczony na śliskiej rynnie. Jest on ograniczony bungee. Rzuca on w ściankę działową piłkami. Gdy ją uszkodzi, odsłoni się za nią praktycznie naga kobieta. Wraz z upływem gry dziewczyna zdejmuje bieliznę, aby rozjuszyć tym zawodnika. Jeżeli zawodnik zniecierpliwi się i podejdzie bliżej, aby było mu łatwiej wycelować, bungee pociągnie go z powrotem do basenu wypełnionego czarnym mazidłem. Drużyna, która zwycięża, przechodzi do dalszej rundy w Takeshi, a dziewczyna zostaje tam, gdzie stała, zupełnie naga. I to już wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, jakiego programu telewizyjnego nie lubicie najbardziej. Poza tym zapraszam was do sprawdzenia poprzedniego odcinka, w którym przedstawiam 10 retro gier, które każdy powinien znać. Kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!